Dzisiejszym gościem Ł K S T V jest nowy pomocnik Łódzkiego Klubu Sportowego Marcel Wszołek. Witaj, Marcel.
Witam.
Marcel, zaczniemy od pytania, które chyba bardzo często jest ci zadawane. Czy jesteś spokrewniony w jakiś sposób z Pawłem Wszołciem, czyli najbardziej znanym piłkarzem o tym nazwisku?
Nie, nie jestem spokrewniony i myślę, że to pytanie było naprawdę zadawane spo, sporo razy, aczkolwiek zawsze od-, odpowiadałem to samo, że nie jestem spokrewniony. No i mam nadzieję, że może kiedyś się spotkamy z nim, spotkam z nim na boiskach Ekstraklasy, może wymienimy nawet koszulkę.
Na jakich zawodnikach wzorujesz się najmocniej?
Na Trencie Alexanderze Arnoldzie i na N'Golo Kante.
I jakie cechy chciałbyś od nich w pierwszej kolejności przejąć, jeżeli chodzi o te atrybuty boiskowe?
Na pewno dośrodkowanie i odbiór N'Golo Kante to zdecydowanie jest to, co bym chciał.
A na ten moment co jesteś w stanie wnieść do drużyny Ł K S-u jako piłkarz?
Świeżą krew, co kogoś młodego, który potrafi powalczyć na boisko, mm, potrafię krzy-, potrafię krzyknąć mimo mo-, młodego wieku i zmotywować po prostu. Myślę, że dam im dobrego piłkarza, który się zaklimatyzuje w pełni i że dam z siebie sto procent w każdym meczu.
Przygodę z piłką zaczynałeś w rodzinnym Grudziądzu, w Olimpii. Jak wyglądały te początki? Ile lat miałeś, kiedy pierwszy raz trafiłeś na zajęcia i za czyją sprawą to nastąpiło?
Yy, Trafiłem na zajęcia pierwszy raz, jak miałem siedem lat i to było w pełni naturalne, ponieważ mój tata też grał w piłkę i po prostu zaproponował mi, czy nie chciałbym pójść na trening. Ja zgodziłem się od razu i no, zafascyno-, zafascynowało mnie to i ciągnę to nadal.
Szybko odnalazłeś tą swoją pozycję środkowego pomocnika, czy na początku szukałeś po różnych obszarach boiska tego swojego miejsca?
Nie, na pewno jak byłem mały, to ciągnęło mnie bardziej na bramkę. Chciałem strzelać bramki tak jak każdy, ale z biegiem czasu zdecydowałem, że wolę też pomagać w obronie, bo bramki też jak traciliśmy, to też mnie to denerwowało i chciałem z tym coś zrobić.
Twoim następnym klubem była Lechia Gdańsk. W jakich okolicznościach przeniosłeś się do Trójmiasta? Kto za tym stał?
Do Trójmiasta wziął mnie Tomek Gałązka, który zaproponował wypożyczenie na pół roku. Po wypożyczeniu byłem, zostałem zakupiony przez Lechię.
Ciężko było przestawić się do życia z dala od domu, z dala od rodziców, z dala od dotychczasowych przyjaciół, znajomych?
Było ciężko, ale Koledzy pozwolili mi gładko wejść w to i myślę, że byli dla mnie bardzo pomocni i chciałbym też tak tutaj wejść, tak jak tam, bo było naprawdę w porządku.
Dwa lata minęły od czasu, kiedy rozpocząłeś treningi, od czasu, kiedy miałeś pierwsze treningi z zespołem pierwszym Lechii. Czego nauczyły cię zajęcia pod okiem trenera Piotra Stokowca i starszych, bardziej doświadczonych kolegów?
Nauczył mnie na pewno cwaniakowania na boisku, takich no po prostu niezachowań juniorskich, czegoś po prostu, żebyś mógł stworzyć sytuację. Koledzy podpowiadali mi, jak się ustawiać na boiskach, gdzie mam pójść, co lepiej zrobić. No i mentalnie też na pewno pracowali nad tym, żebyśmy byli po prostu coraz lepsi.
Którzy koledzy najbardziej się udzielali, którzy koledzy najwięcej porad ci przekazali z tych bardziej doświadczonych?
Porady naprawdę dużo mi dał Daniel Łukasik, który w meczach mi podpowiadał, na przykład przed obozem w Turcji, naprawdę dużo wniósł do tego, jak, jak grałem w, w meczach po tym obozie. Naprawdę pomógł mi i myślę, że każdy, każdy z zespołu chciał coś pokazać młodemu, co lepiej zrobić, co nie.
Na stałe do pierwszej drużyny Lechii zostałeś włączony na początku tego roku, po tym jak z drużyny odeszli Artur Sobiech, Rafał Wolski i Sławomir Peszko. Myślisz, że gdyby nie ta przymusowa przerwa wywołana pandemią, zdążyłbyś zadebiutować w Ekstraklasie?
Myślę, znaczy chciałbym, ale myślę, że to nie jest... Cały czas walczyłem o to i chłopacy niektórzy dostali szansę, niektórzy nie i myślę, że tam nie dostałem, ale tutaj myślę, że trener da mi zadebiutować przez moją ciężką pracę na treningach i poza nimi również i mam nadzieję, że tutaj szybko zadebiutuję.
Zdajesz sobie sprawę, że trafiasz do klubu z bogatą, długą tradycją, z rzeszą oddanych kibiców, gdzie ta presja wyniku będzie cały czas i nie będzie taryfy ulgowej, nawet ze względu na młody wiek.
Tak, zdaję sobie z tego sprawę. Jeżdżąc po Łodzi widać nawet, jak oddani są kibice i myślę, że to będzie dla mnie motywujące, kiedy jakiś kibic mnie, że tak powiem, brzydko opierdzieli i, i powie parę słów za moją samą grę, a ja i również jak powie parę dobrych słów po, po dobrym meczu. I myślę, że to będzie naprawdę motywujące i będziesz chciał grać dla tych lepszych chwil po prostu.
A co w ogóle sprawiło, że zdecydowałeś się właśnie w Ł K S-ie kontynuować przygodę z futbolem?
Na pewno mój rozwój, to, że już, już na stałe będę w tej ekstraklasowej szatni i poznam tych chłopaków, ja również doświadczonych i to z bogatą karierą piłkarską. I mam nadzieję, że tutaj się rozwinę piłkarsko, sportowo, jak i mentalnie i Myślę o tylko samych plusach.
Masz już za sobą pierwszy spacer wokół głównej murawy na obiekcie przy Alei Unii. Co sobie pomyślałeś, wchodząc przez tunel?
Że tutaj chciałbym grać, no po prostu. No. Myślę o tym, no, mam nadzieję, że to nastąpi szybko, i, a stadion już coraz ładniej wygląda i mam nadzieję, że jak najszybciej będzie zapełniony.
Myślisz, że gra w Łodzi pozwoli ci wrócić w orbitę zainteresowań selekcjonerów drużyn młodzieżowych, bo masz już za sobą powołania na zgrupowania i kadry do lat piętnastu, lat szesnastu i lat siedemnastu?
Myślę, że tak, że to zależy od mojej gry po prostu, a tutaj myślę, że ją dostanę, że zapracuję sobie na nią i wtedy myślę, że będzie łatwiej po prostu dostać to powołanie i zagrać mecz w końcu z orzełkiem na piersi.
Duże przeżycie, kiedy nawet w reprezentacji juniorskiej wybiega się z godłem narodowym na piersi.
Tak, to są bardzo duże emocje, nawet podczas hymnu można się bardzo stresować. Podczas meczu też jest bardzo dużo ludzi i każdy obserwuje twoje zagrania i później jesteś też oceniany tak jak po seniorskiej piłce i też to ma wpływ, że chcesz też być dobrze oceniony. I myślę, że tak, że, ma, że jest stresujące na początku, ale już później z biegiem czasu jest wszystko ok.
W marcu skończyłeś osiemnaście lat, przed tobą jeszcze rok nauki na poziomie szkoły średniej. Czy to szkoła Gortata będzie tą placówką, gdzie będziesz kontynuował edukację?
Tak, to będzie ta szkoła, w której będę kontynuował moją edukację i mam nadzieję, że zakończę ją ze zdanym egzaminem maturalnym i że też tam poznam kilku dobrych kolegów.
Jakim uczniem jest Marcel Wszołek, jakich przedmiotów nie lubi, za jakimi przepada oczywiście poza wychowaniem fizycznym?
Myślę, że jestem takim klasycznym uczniem, żeby zdać ładnie. Myślę, że ze szkołą nie mam, nie będę miał większego problemu i na spokojnie zdam.
Czym poza futbolem jeszcze interesujesz się na co dzień jako młody chłopak?
Lubię spędzać bardzo dużo czasu ze znajomymi moimi. Lubię też pływać, pograć sobie w kosza. Ogólnie lubię sporty takie związane z piłką.
Podpisałeś z Ł K S-em umowę na trzy lata. Jakie sobie zatem cele na te najbliższe trzydzieści sześć miesięcy stawiasz? Co byś chciał powiedzieć o sobie w czerwcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku?
Chciałbym powiedzieć, że rozwinąłem się piłkarsko i że jestem już na takim etapie, gdzie, no, gdzie po prostu jestem już takim piłkarzem, gdzie można na mnie polegać i, i na pewno chciałbym, żeby było też zainteresowanie innych klubów, co na pewno też napędza tą, ten rozwój i chcesz być, bycie lepszym. Ale myślę, że te trzy lata będą owocne i mam nadzieję, że jak najwięcej spędzę je na boisku.
Marcel, tego Ci życzymy w takim razie. Trzymamy kciuki za mnóstwo dobrych występów w ekipie L K S-u. Gościem Ł K S T V był nowy pomocnik Rycerzy Wiosny, Marcel Wszołek.